Około 5000 lat temu na terenie dzisiejszej Łotwy pewien człowiek z epoki kamienia, z którym na pierwszy rzut oka nic nie było nie tak, wydawał swoje ostatnie tchnienia. Miał zaledwie 20 lub 30 lat, nie miał żadnych widocznych obrażeń, nie cierpiał też ani z głodu, ani z pragnienia. W tym samym czasie kobieta, również w pozornie dobrym zdrowiu i równie młoda, także przeżywała swoje ostatnie chwile, doświadczając dokładnie tej samej agonii. Mimo że ich los był identyczny, nie znali się nawzajem ani nawet nie mieszkali blisko siebie. Dzieliły ich setki kilometrów, bowiem kobieta znajdowała się w Szwecji. W ciągu kilku dni oboje zmarli, podobnie jak niezliczone inne osoby, zabite przez pewnego niewidzialnego zabójcę, który tysiące lat później został uznany za potencjalnego sprawcę częściowego upadku ludzkiej cywilizacji w ostatnich dniach neolitu. A podejrzanym o to morderstwo jest coś, co ludzkość zna aż za dobrze. Yersinia pestis, gram ujemna bakteria, o której być może nigdy nie słyszeliście, ale prawie na pewno znacie nazwę choroby, którą wywołuje. Dżuma. Tak, ta sama dżuma, która była odpowiedzialna za takie katastrofy jak Czarna Śmierć czy dżuma Justyniana. Dwie z najgroźniejszych pandemii w dziejach, które łącznie mogły zabić setki milionów ludzi. I teraz niektórzy badacze sądzą, że ta bakteria mogła stać również za pewną starożytną plagą, która zdziesiątkowała populację Eurazji tysiące lat przed tym, zanim ponownie wyrządziła tam szkody, które znacie z lekcji historii. Przez długi czas naukowcy wiedzieli, że Yersinia pestis to starożytny patogen, a badania DNA wskazały na jego pojawienie się między 7 a 6 tysięcy lat temu, najprawdopodobniej jako ewolucyjna mutacja bakterii Yersinia pseudotuberculosis. Przeważał jednak pogląd, że przez długi czas bakteria siedziała sobie spokojnie i nikomu nie szkodziła, a jej eksplozja nastąpiła dopiero w średniowieczu. To jednak zaczęło się zmieniać, gdy badacze zaczęli odkrywać nie jedną, lecz dziesiątki osób z czasów neolitu, u których ta bakteria była zachowana w zębach i kościach czaszki, co wskazywało na to, że krążyła w ich krwioobiegu i najpewniej była przyczyną ich śmierci. Wszystkie trzy formy dżumy, septyczna, dymienicza i płucna, cechują się bowiem bardzo wysoką śmiertelnością, sięgającą nawet 93%, gdy nie stosuje się leczenia. A w tamtych czasach sytuacja była zapewne jeszcze gorsza. Mimo tak niepokojącego odkrycia, nikt początkowo nie był szczególnie zaskoczony. Choroby zakaźne nie były przecież niczym nowym w starożytności, a u wielu ludzi z epoki neolitu znaleziono ślady śmiertelnych chorób. Dlatego uważano, że owe przypadki dżumy nie były niczym szczególnie wyjątkowym ani złowieszczym, raczej częścią codziennego życia tamtej epoki. Aż do momentu, gdy ciała z bakteriami dżumy zaczęły pojawiać się coraz częściej. I to nie tylko w jednym miejscu, ale na rozległych obszarach geograficznych. Następnie zaczęto je znajdować również w grobach masowych oraz wśród członków tych samych rodzin.
Prawdziwym przełomem okazało się jednak powiązanie momentu ich śmierci z pewnym osobliwym i dość tajemniczym wydarzeniem – neolitycznym spadkiem demograficznym. Był to zagadkowy okres trwający od około 3450 do 3000 roku przed naszą erą, w którym populacje w całej Eurazji zmniejszyły się nawet o 50% w porównaniu do wcześniejszych wskazań, co praktycznie wymazało 1000 lat wzrostu demograficznego zapoczątkowanego rozwojem rolnictwa. Nikt nie wiedział, co dokładnie wywołało to załamanie, ale jego czas pokrywał się z występowaniem licznych przypadków dżumy odkrywanych przez badaczy. Co więcej, ludzkość była wówczas w takim punkcie rozwoju, że ogólnoeuropejska pandemia była już realną możliwością. Zaczęły powstawać ogromne osady, tak zwane megaosady. Choć nie były to jeszcze miasta w pełnym tego słowa znaczeniu, to wiele z nich, jak na przykład ukraińskie Majdaneckie, składało się z tysięcy budynków, które zamieszkiwało około 50 tysięcy ludzi. W takich skupiskach, bez nowoczesnych systemów sanitarnych, patogeny takie jak Yersinia pestis miały idealne warunki do rozprzestrzeniania się. Dodatkowym problemem były ogromne magazyny zboża, które przyciągały gryzonie, a wraz z nimi pchły, które są naturalnymi nosicielami bakterii, co razem dawało nam przepis na prawdziwą katastrofę. Wiele z tych osad upadło właśnie w tym czasie, a niektóre z nich wydają się być celowo spalone. Być może po to, by nic, co było wewnątrz, nie wydostało się na zewnątrz. Wszystko to sugerowało, że wydarzyło się coś znacznie gorszego niż zwykła grypa sezonowa. Zespół badaczy postanowił więc ponownie przyjrzeć się znanym już przypadkom dżumy, jak i innym stanowiskom z grobowcami, które dotąd nie zostały przebadane. Wyniki były zaskakujące. Okazało się, że starożytna dżuma rozpowszechniła się znacznie bardziej niż dotąd sądzono. Spośród ponad 100 przebadanych szkieletów z terenów Skandynawii aż 17% nosiło ślady infekcji dżumą i najprawdopodobniej zmarło z jej powodu. Jeszcze bardziej ponure dane pojawiły się po odkryciu dużej rodziny pochowanej wspólnie w jednym grobie. Znaleziono tam 38 blisko spokrewnionych osób, z których aż 12 miało ślady tej bakterii w kościach, co stanowi około 32% całości, czyli tyle, ile szacuje się na dolną granicę ilości osób, które zarażały się czarną śmiercią. Co gorsza, ta konkretna rodzina padła ofiarą dżumy płucnej, najrzadszej, ale zarazem najbardziej śmiertelnej postaci choroby, która atakuje płuca i może zabić nieleczonego człowieka w mniej niż 2 dni. Podczas tego starożytnego wybuchu epidemii forma płucna mogła być bardziej powszechna niż dziś. Jest to jedyny znany typ dżumy, który może przenosić się drogą kropelkową, poprzez wdychanie bakterii obecnych w powietrzu.
Nie wiadomo jednak, czy ta pandemia była wyłącznie płucna, czy też była mieszanką wszystkich trzech rodzajów dżumy. Niektórzy badacze podejrzewają, że obecne były wszystkie formy, ponieważ niektóre z najstarszych znanych ofiar wykazywały oznaki zakażenia zarówno dżumą septyczną, jak i dymieniczą. Pojawiła się też teoria, że bakteria ta nie zdążyła jeszcze wyewoluować zdolności do przeżycia w układzie pokarmowym pchły, co rodzi dość trudne pytanie. W jaki sposób była wówczas przenoszona? Kolejnym interesującym odkryciem, jakiego grupa badaczy dokonała w przypadku tej nieszczęsnej rodziny, było to, że starożytna epidemia trwała znacznie dłużej niż wcześniej sądzono. Okazało się, że pochowani członkowie nie należeli tylko do jednego pokolenia, lecz do sześciu, obejmujących okres ponad 120 lat. Zamiast jednej fali infekcji, ograniczonej do jednego pokolenia, odkryto, że dotkniętych zostało kilka pokoleń, podczas gdy inne pozostały w dużej mierze nietknięte. Doprowadziło to do wniosku, że istniały trzy wyraźne fale tej zarazy. Dwie pierwsze nie wydawały się być zbyt groźne ani śmiertelne, podczas gdy ta trzecia wyrządziła ogromne spustoszenie. Zdaniem badaczy wystarczające, by wyjaśnić upadek wielkich osad u schyłku neolitu. Jeśli zaraza naprawdę była aż tak groźna, życie w starożytnej Eurazji musiało być absolutnym koszmarem. Wraz ze zniknięciem osad zniknęły też imponujące budowle megalityczne, które ludzie często wtedy wznosili. Po prostu nie było już komu ich wznosić. Samych ludzi też trudno było znaleźć, przynajmniej tych przyjaznych, ponieważ wiele wskazuje na to, że ludzie byli niesamowicie agresywni względem siebie w tym apokaliptycznym świecie. Istnieje wiele znanych masowych grobów z okresu sprzed 5000 lat, zawierających zarówno cywilów, poległych wojowników, jak i w jednym przypadku tragicznie zamordowaną rodzinę. Wiemy, że w czasie poważnych kryzysów zdrowotnych przestępczość i przemoc zwykle nabierają na sile, co miało miejsce także podczas czarnej śmierci, a nawet w trakcie współczesnych kryzysów. Życie więc z pewnością było wtedy ciężkie i to nawet nie biorąc pod uwagę wszystkich innych czynników, które czyniły neolit okresem pełnym cierpienia. I chociaż niemożliwym jest jednoznaczne stwierdzenie, jak tragiczne były te wydarzenia, niektóre szacunki sugerują, że mogło zginąć nawet 5 milionów ludzi, co względnie czyniłoby tę epidemię groźniejszą niż pandemia grypy hiszpanki z 1918 roku czy AIDS. Istniało jednak w tym wszystkim światełko w tunelu, choć bardzo, bardzo nikłe. A mianowicie to, że szczep Yersinia pestis, odpowiedzialny za to wydarzenie, był w jakiś sposób mniej zakaźny i mniej śmiertelny niż ten, który wywołał czarną śmierć. Więc można powiedzieć, że jest to jakikolwiek plus. Gdy wszystko już się zakończyło, odbudowa po neolicie zajęła ludzkości tysiące lat. W niektórych rejonach poziom ludności nie wrócił do wcześniejszego stanu przez ponad 3000 lat.
Jednak mimo że panuje względnie akceptowany konsensus, iż w neolicie doszło do poważnego spadku liczby ludności, nie wszyscy sądzą, że winna była właśnie starożytna zaraza. Konkretna grupa badaczy, która przeanalizowała ponad 100 kości znalezionych na terenie Niemiec, odkryła, że wskaźnik infekcji był znacznie niższy niż 17%. Bliższy raczej przedziałowi 1,5 do 5%. To nadal dużo, ale rysuje mniej ponury obraz sytuacji. A przy tych liczbach badacze argumentują, że sama zaraza nie mogła w pełni wyjaśnić drastycznego spadku liczby ludności pod koniec neolitu. Z drugiej strony całkiem możliwym jest, że skala epidemii bardzo różniła się w zależności od regionu. Niektóre obszary mogły zostać całkowicie zdewastowane, podczas gdy inne stanowiły względne oazy spokoju. Dodatkowo niektórzy uważają, że za ogólny spadek odpowiedzialna była kombinacja różnych czynników, w tym także zarazy, a przez lata pojawiło się wiele innych hipotez próbujących wyjaśnić to tajemnicze wydarzenie. Jedną z najbardziej intrygujących, która podważa standardowe teorie, jest hipoteza, że winny był uniwersalny i wszechogarniający strach. Jeżeli widzieliście mój starszy film o dużym spadku demograficznym w neolicie, wiecie, że ten okres nie należał do spokojnych. Przemoc była tak powszechna, że trudno w ogóle sobie to wyobrazić i była tak ekstremalna, że jej ślady mogły nawet zostać zapisane w naszym DNA. Hipoteza strachu zakłada, że wojna była tak brutalna, że ludzie stali się po prostu niewolnikami lęku i niepokoju, co zmuszało ich do osiedlania się w bezpieczniejszych megaosadach, zwykle położonych na wzgórzach, co prowadziło do przeludnienia, ale też niższej płodności i wyższej śmiertelności, a w konsekwencji do załamania demograficznego. Istnieje też możliwość, że to właśnie ten problem przeludnienia, gdzie ludzie żyli stłoczeni jak sardynki w puszce, doprowadził do bardzo szybkiego rozprzestrzenienia się patogenów. Inna znana i długo utrzymująca się teoria mówi, że rolnictwo, które początkowo umożliwiało wzrost populacji, po prostu przeżywało w tamtym momencie trudny okres. Po długim czasie stabilnego klimatu ziemia zaczęła się ochładzać, co utrudniało uprawy i mogło przyczyniać się do gorszych plonów, powodując masowy głód i zatrzymując rozwój. Więc nawet jeśli zaraza nie siała takiego spustoszenia, jak wcześniej sądzono, to z pewnością nikomu nie pomagała. Cokolwiek ostatecznie okaże się prawdziwą przyczyną neolitycznego załamania, można chyba bezpiecznie stwierdzić, że życie w neolicie było po prostu niekończącą się spiralą śmierci i cierpienia. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby tego o brutalnej wojnie, która wybiła aż 95% wszystkich mężczyzn. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.